Denza N9, luksusowy SUV prosto z Chin. W tym przypadku mamy all black, czyli czarne felgi, czarne dodatki, lusterka zwykłe. Przy all blacku nie ma możliwości zmiany na lusterka w formie kamer, ponieważ tej opcji nie ma w all blacku. Jedynie w wersji ze srebrnymi felgami. Możemy dokupić dla Ciebie akcesoryjnie felgi czarne i zrobić ją również taka, jak prezentowana jest tutaj. W środku bardzo ekskluzywnie, bardzo miękkie fotele. Jest tutaj 6 miejsc. Te fotele są bardzo duże. Mamy panoramiczny dach, system PCT, czyli możemy tym samochodem zawrócić 360 stopni, jazda krabem, siedzenia, które potrafią się nam rozłożyć do łóżka, więc możemy rozłożyć i mieć tutaj w środku łóżko. Te fotele nie jeżdżą tylko do przodu, również potrafią nam tutaj pojechać w bok. Wtedy mamy więcej miejsca dla przestrzeni w środku. Progi automatycznie wysuwane. Bagażnik, jak przy tego typu samochodach, nie jest on jakichś dużych rozmiarów, ale śmiało mieści nam się tutaj duża torba na kije golfowe, o ewentualnie jakieś dwie walizki również tutaj wejdą, a po złożeniu tych siedzeń jest tutaj naprawdę mnóstwo miejsca. Jeżeli interesuje Ciebie taki nowy lub używany samochód prosto z Chin, zapraszamy do kontaktu autopunktmlawa.pl.